Siema, witajcie. Jadę samochodem z 42 roku. Jest to Lincoln Continental. Słuchajcie, czymś takim też nie jechałem nigdy. Samochód jest, kurwa, naprawdę wam powiem, ogromny. Jest tu ogromne koło kierownicy. Skrzynia jest ręczna, trzybiegowa. Samochód jest naprawdę mega oryginalny. Tak starym autem jeszcze w życiu nie jechałem. Zaraz wam go pokażę. Fabrycznie w tych autach były montowane silniki V12, więc samochód z silnikiem V12 to już jest mega egzotyka. Tutaj mamy trochę inny silnik, ale wam powiem o nim też za chwilę. Gdzieś tu się zaraz zatrzymam. A zatrzymam się na naszej starej miejscówce. No, mega ciekawe doświadczenie. 42 rok. Lincoln Continental. Samochód dostałem do dyspozycji dzięki firmie Best Car Garage, Krzysztof Dąbrowski, z którą od jakiegoś czasu współpracujemy. No jest niesamowite. Dobra, tu się gdzieś postawimy. Zapomniałem, że tu trzeba by sprzęglić. Dobra, mam chyba luz. Okej. Dobra. Za chwilę wam pokażę dalszą część. Dobra, słuchajcie. Przedstawię wam samochód, którym przed chwilą jechałem. Lincoln Continental, 42 rocznik.
Samochód, jak wspominałem, fabrycznie w tych samochodach były montowane V12, jednak ze względu na ekonomię i jak gdyby problematyczne serwisowanie tego silnika obecnie jest tu zainstalowana V8. Dokładnie jeszcze, ja osobiście nie wiem jeszcze dokładnie, nie dopytałem Krzyśka. Prawdopodobnie coś chevroletowskiego. W każdym razie silnik chodzi bardzo fajnie. Od razu, od strzału można powiedzieć. Pokażę Wam kilka detali. To przycina człowieka na pół. To jest klamka, oryginalna klamka. Tak już było. Wciskamy i się otwiera. Także tak to w 1942 roku taki patent. Samochód bardzo fajnie zachowany. Powiem Wam, na ten rok to samochód jest zachowany naprawdę rewelacyjnie. Wnętrze jest troszkę... Wnętrze generalnie nie będę Wam pokazywał za bardzo, dlatego że ono wymaga dużej renowacji. Ale pokażę Wam jeszcze trochę. Trochę Wam pokażę jeszcze może. No jest fajna buda. Coś, co w dzisiejszych czasach jest naprawdę niespotykane. Pokażę Wam deskę chociaż samą. Taki patencik. Tak wygląda wnętrze. Drążek do zmiany biegów. Zegary piękne, musicie przyznać. Lusterko, słuchajcie, przez które tak nic nie widzę. <laughs> Tak to wygląda. Ta wajcha tutaj to jest wajcha od ręcznego. W tej chwili jest ręczny zaciągnięty. Tym przyciskiem samochód się odpala. Zresztą jak będę odpalał, to Wam pokażę. Postaram się czegoś nie zepsuć. No i jak gdyby od tej strony otwieranie też nie ma normalnej klamki, jak widzicie, tylko jest przycisk i tym przyciskiem od wewnątrz otwieramy sobie drzwi. Klamki jako takiej ten samochód nie ma. Tak to wygląda. Fajne kołko. Z epoki.
Dobra, słuchajcie. Będę go odpalał. To postaram się jeszcze zrobić filmik, żebyście zobaczyli, jak go się odpala. Bo też to nie jest takie hula hop, tylko jest to pewna procedura. Ciekawa fura. Dobra, słuchajcie, spróbuję wam pokazać, jak go odpalamy. Bierzemy kluczyk. Przekręcamy na maksa w lewo. Wyciągamy pompę. Słuchajcie, jak chodzi. Wciskamy sprzęgło. I to mamy przycisk od odpalania. I chodzi. Chodzi fajnie. Słyszycie? Tak to mniej więcej wygląda.